Sektor MSP odgrywa kluczową rolę w kształtowaniu się polskiej gospodarki. Małe i średnie przedsiębiorstwa stanowią 99,8% wszystkich firm w Polsce. Tworzą 3/4 miejsc pracy oraz 67% PKB. Są źródłem wzrostu i innowacyjności we wszystkich branżach i zapewniają zatrudnienie milionom obywateli.
Tymczasem, jak wskazują badania przeprowadzone w 2011 roku, ponad połowa przedsiębiorstw sektora MSP twierdzi, że prowadzenie działalności gospodarczej w Polsce jest utrudnione. Drodzy Państwo, ten czas dobiegł końca. Specjalnie dla Was przygotowaliśmy innowacyjną internetową platformę, która zdecydowanie ułatwi prowadzenie działalności. Wystarczy się zalogować na stronie www.innowacjebiz.
Dzięki naszemu systemowi mogą Państwo w każdej chwili kontrolować to, co dzieje się w Państwa przedsiębiorstwie. Zarządzanie bazą towarów, usług, danymi o klientach czy fakturami. Wszystko za pośrednictwem komputera, telefonu komórkowego czy tabletu. Przyjazny interfejs, brak konieczności instalacji dzięki dostępowi przez przeglądarkę internetową, proste użytkowanie oraz niezbędne funkcje umożliwiają szybką i niezawodną obsługę. E-firma to podręczne centrum zarządzania przedsiębiorstwem.
Do Państwa dyspozycji oddajemy również moduł e-wizyta. Często telefoniczne umawianie spotkań wiąże się z koniecznością długiego oczekiwania na połączenie z odpowiednią osobą, co może przyczynić się do wzrostu rachunków telefonicznych. Nasze rozwiązanie umożliwia umówienie wizyty online, co w istotny sposób usprawnia funkcjonowanie małego i średniego przedsiębiorstwa.
Wreszcie powstał jeden system spełniający liczne potrzeby ludzi prowadzących działalność gospodarczą. Rozwój firmy jest w zasięgu Państwa rąk i wymaga tylko kilku kliknięć myszką. Nie zwlekaj i już teraz zarejestruj się na www.innowacjebiz.